Tysiące ludzi zginęło tu. Tysiące dzikich zwierząt zostało tu unicestwionych tylko po to, by zadowolić głodny krwi tłum. A jednak nazywamy to symbolem cywilizacji. Dlaczego Rzym potrzebował tyle przemocy? Dlaczego zamieniał śmierć w publiczną rozrywkę? I dlaczego ten budynek narodził się właśnie wtedy, gdy imperium było na skraju absolutnego upadku? Koloseum nie było zwykłym amfiteatrem. Było narzędziem władzy, złotą klatką zaprojektowaną do okiełznania ludu, podczas gdy Rzym krwawił od środka. Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do dokładnego momentu, w którym wszystko zaczęło się rozpadać. Rok sześćdziesiąt osiem po Chrystusie. Rzym nie świętuje zwycięstwa. Rzym się rozpada. Samobójstwo Nerona nie przynosi pokoju ani ulgi, pozostawia jedynie próżnię władzy, która staje się otwartą raną. W ciągu kilku miesięcy imperium pogrąża się w spirali chaosu znanej jako Rok Czterech Cesarzy. Galba, Oton i Witeliusz następują po sobie. Generałowie niszczą się nawzajem, podczas gdy legiony walczą w bezsensownej wojnie domowej. Władza nie budzi już szacunku, wywołuje tylko strach. Ulice Rzymu pachną niepewnością. Lud stracił wiarę w Senat, gardzi armiami i kieruje swoją nienawiść przeciwko wciąż żywej pamięci tyranii. Ta pamięć ma konkretną formę i zajmuje samo serce miasta. Domus Aurea, złoty dom Nerona, wciąż wznosi się jako ciągła prowokacja. Obsceniczny pałac zbudowany na popiołach wielkiego pożaru Rzymu. Wzniesiony, gdy ludność głodowała. Ponad sto hektarów luksusu skradzionego ludowi i poświęconego przyjemności jednego człowieka. W centrum tego kompleksu gigantyczne sztuczne jezioro codziennie odbija zbiorowe upokorzenie. To nie tylko architektura. To ciągłe przypomnienie, kto był absolutnym panem Rzymu, jak władza może zawłaszczyć wszystko, nawet ziemię pod stopami swoich obywateli. Dla ludności to miejsce nie symbolizuje wielkości, lecz nadużycie. Nie reprezentuje chwały, lecz rozbój. W tym kontekście tłumionego gniewu i rozkładu politycznego wyłania się ostatni, ocalały z burzy, Wespazjan. Nie jest wyrafinowanym arystokratą ani prawowitym spadkobiercą. Jest żołnierzem zahartowanym w boju, pragmatycznym generałem, który rozumie istotną prawdę. Rzym nie może być już rządzony tylko mieczem. Siła militarna nie wystarcza, gdy lud przestał wierzyć. Wespazjan wie, że potrzebuje czegoś potężniejszego niż legiony. Potrzebuje symbolu zdolnego wymazać przeszłość i odbudować utraconą lojalność. A kiedy patrzy na dolinę Domus Aurea, nie widzi pałacu. Widzi okazję. Okazję do zniszczenia pamięci o Neronie i jednocześnie do zbudowania czegoś, co na nowo zdefiniuje relacje między władzą a masami. Decyzja Wespazjana nie była architektoniczna, lecz polityczna. Nie myślał o kolumnach ani o marmurze. Myślał o percepcji, o pamięci, o kontroli. Wiedział, że dopóki Domus Aurea będzie stała, widmo Nerona będzie rządzić Rzymem. Dlatego nie chciał jej reformować ani adaptować. Chciał ją wymazać, sprawić, by zniknęła całkowicie, jakby nigdy nie istniała.
W dokładnie tym miejscu, gdzie tyran zbudował swoje prywatne jezioro, Wespazjan nakazał zbudować coś radykalnie odmiennego. Tam nie miał stanąć pałac dla jednego, lecz amfiteatr dla wszystkich. Przesłanie było tak proste, jak i dewastujące. Ziemia skradziona przez tyranię zostanie zwrócona ludowi. Tam, gdzie wcześniej był nadmiar i izolacja, teraz będzie dostęp i widowisko. Rzym zobaczyłby ten gest jako akt sprawiedliwości. Cesarz, który zwracał to, co inny uzurpował. Ale ten zwrot nie był bezpłatny. Od samego początku prezent niósł ze sobą ukrytą cenę. Wespazjan doskonale rozumiał stan psychologiczny miasta. Lud był wyczerpany, głodny, straumatyzowany latami pożarów, wojen domowych i imperialnych nadużyć. Potrzebował czegoś, co nie było ani przemówieniem, ani obietnicą. Potrzebował doświadczenia. Czegoś, co odwróciłoby jego gniew, co wchłonęłoby jego frustrację i przekształciło ją w fascynację. Amfiteatr nie byłby tylko budynkiem, byłby cichym paktem między władzą a masami. Ale istniał oczywisty problem. Rzym był w stanie upadłości. Dekady wewnętrznych konfliktów opróżniły skarbiec imperialny. Zbudowanie kolosalnej struktury zdolnej pomieścić ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi wymagało niezwykłych zasobów. Kamień, żelazo, siła robocza, inżynieria – wszystko kosztowało pieniądze, a Wespazjan potrzebował tych pieniędzy pilnie. Odpowiedź nie została znaleziona w podatkach ani w reformach. Nadeszła z całkowitego zniszczenia innego miasta. W ten sposób projekt Koloseum był od samego początku związany z przemocą imperialną, nie tylko jako przyszły scenariusz, lecz jako bezpośrednia konsekwencja wojny. Symbol przeznaczony do pacyfikacji Rzymu narodziłby się z grabieży, cierpienia i zagłady. Wespazjan tego nie ukrywał, nie musiał, dla niego cel uświęcał środki. Jeśli Rzym miał zostać uspokojony krwią, to krew płynęłaby daleko od stolicy, aby następnie zostać wystawiona w jego sercu, przekształcona w kamień. Amfiteatr zaczął nabierać kształtu nie tylko w Dolinie Nerona, ale w samej logice rzymskiej władzy. Miejscu, gdzie dominacja przybrałaby formę widowiska, a posłuszeństwo kupiono by emocjami. Rok siedemdziesiąty po Chrystusie to punkt bez powrotu. Podczas gdy Rzym obserwuje z dystansu, syn Wespazjana, Tytus, prowadzi ostateczne oblężenie Jerozolimy. To, co tam się dzieje, nie jest zwykłą kampanią wojskową. Jest to systematyczna anihilacja. Miasto upada po miesiącach głodu, przemocy i rozpaczy. Świątynia, najświętsze miejsce judaizmu, zostaje splądrowana i obrócona w popiół. Nic nie pozostaje w stanie nienaruszonym. Klęska nie jest tylko militarna, jest całkowita, symboliczna i duchowa. Setki tysięcy ludzi giną. Tyle samo innych zostaje schwytanych, zakutych w kajdany, skazanych na niewolnictwo. Ale dla Rzymu najważniejszą zdobyczą nie są więźniowie, lecz złoto.
Tony bogactw wyrwanych z Jerozolimy płyną do stolicy imperium jak cicha rzeka. Siedmioramienny świecznik, menora, święte skarby, przedmioty kultu – wszystko to jest wystawiane na pokaz podczas triumfu Wespazjana i Tytusa. Łuk Tytusa, który wciąż wznosi się w Rzymie, uwiecznia to upokorzenie zamienione w paradę. Jednak łuk nie opowiada całej historii. Nie mówi, dokąd naprawdę trafiło to złoto. Nie trafiło do skarbca imperialnego, ani nie zostało rozdane legionom. Zostało wysłane bezpośrednio do doliny, gdzie niegdyś lśniło prywatne jezioro Nerona. Tam zdobycz z Jerozolimy przekształciła się w kamień, w żelazo i w cement. Koloseum zostanie sfinansowane najbardziej krwawym rabunkiem swoich czasów. Każdy blok, który miał zostać wzniesiony w Rzymie, niósł ze sobą zniszczenie innej cywilizacji. Amfiteatr, który miał symbolizować wewnętrzne pojednanie imperium, narodził się z zewnętrznej masakry. Krew przelana daleko od stolicy kupowała pokój w jego murach. Była to wymiana brutalna, ale skuteczna. W ten sposób Koloseum zostało pomyślane nie tylko jako instrument kontroli społecznej, także jako pomnik absolutnego triumfu imperialnego. Budynek zbudowany ze złota skradzionego, z miast zrównanych z ziemią i z podbitych ludów. Zanim położono pierwszy kamień, było już jasne, że jego funkcja nie będzie tylko bawić, ale ciągle przypominać, kto panował nad światem i za jaką cenę. Pieniądze były tylko pierwszą przeszkodą. Drugą był sam teren. Wespazjan wybrał dolinę dawnego jeziora Nerona, miejsce sztuczne, wilgotne i niestabilne. Tam, gdzie przez lata dominowała woda, teraz miała stanąć jedna z najcięższych struktur, jakie kiedykolwiek wymyślono. Zbudowanie Koloseum oznaczało przede wszystkim pokonanie natury. Jezioro zostało całkowicie osuszone. Wykopano podziemne kanały o niezwykłej złożoności, aby odprowadzić wodę i utrzymać dolinę w suchości. Nie był to prowizoryczny system, była to sieć kanalizacyjna zaprojektowana wyłącznie do podtrzymywania fundamentów amfiteatru. Tysiące drewnianych pali wbito w błoto, aż dotarły do bardziej stabilnych warstw gruntu, na nich wylano platformę betonową o grubości ponad trzynastu metrów. To, co publiczność zobaczyłaby wieki później, to tylko powierzchnia. Prawdziwy cud inżynierii był pogrzebany pod piaskiem. Ale żaden system techniczny nie buduje się sam. Pytanie brzmiało, kto wykona pracę. Rzymscy obywatele nie wzniosą tego kamiennego potwora. Do brutalnego wysiłku imperium sięgnęło po swoje najobfitsze i najbardziej jednorazowe zasoby – niewolników. Ponad sto tysięcy mężczyzn, jeńców wojny w Judei, zostało przeciągniętych do Rzymu w kajdanach. Stracili dom, rodzinę i wolność. Teraz stracą także ciało. Każdy blok trawertynu, wydobyty z odległości ponad dwudziestu kilometrów, był transportowany i układany przez wyczerpane ręce. Każdy wzniesiony kamień oznaczał niekończące się dni pracy, bicie, głód i śmierć. Koloseum nie tylko sfinansowano krwią Jerozolimy.
Zostało zbudowane dosłownie z ciał jego ocalałych. Wielu zginęło bezimiennie, pochowani pod tymi samymi fundamentami, które podtrzymywały budynek. Szybkość była kolejnym wrogiem. Wespazjan starzał się. Wiedział, że jego władza zależała na tym, by Rzym zobaczył wynik przed jego śmiercią. Projekt musiał zostać ukończony w rekordowym czasie, dziesięć lat. Tylko dziesięć lat na wzniesienie najbardziej złożonej struktury starożytnego świata. Logistyka była ciągłym koszmarem. Użyto ponad trzysta ton żelaza tylko na klamry, które łączyły bloki kamienia. Wymyślono systemy bloczków i dźwigów zdolnych podnosić ładunki o wadze kilku ton na wysokość ponad pięćdziesięciu metrów. Podczas gdy niewolnicy umierali w fundamentach, rzymscy inżynierowie doskonalili ostateczny kształt amfiteatru. Koloseum zaczęło się wyłaniać, nie jako prosty budynek, lecz jako kolosalna maszyna zaprojektowana od podstaw, aby służyć bardzo konkretnemu celowi. Podczas gdy struktura rosła ku niebu, prawdziwy geniusz Koloseum definiował się w jego wnętrzu. Rzymscy inżynierowie nie budowali prostego kamiennego obiektu. Projektowali maszynę. Maszynę pomyślaną do przemieszczania, porządkowania i dominowania nad dziesiątkami tysięcy ludzi z niespotykaną dotąd skutecznością. Każdy szczegół odpowiadał precyzyjnej logice kontroli. Amfiteatr posiadał osiemdziesiąt doskonale rozmieszczonych wejść, tak zwane vomitoria. Dzięki nim ponad pięćdziesiąt tysięcy widzów mogło wchodzić i wychodzić w mniej niż piętnaście minut. Nie była to kwestia wygody. Była to kwestia bezpieczeństwa i dyscypliny. Dobrze zarządzany tłum to tłum posłuszny. Ten system cyrkulacji był tak zaawansowany, że nowoczesne stadiony wciąż go naśladują bez istotnych zmian. Hierarchia społeczna również była wyryta w kamieniu. Każdy obywatel dokładnie wiedział, gdzie powinien siedzieć. Nie było zamieszania ani mieszania się. Miejsce, które zajmowałeś na trybunach, odzwierciedlało twoją pozycję w imperium. Koloseum nie tylko pokazywało porządek rzymski. Wizualnie wzmacniało to podczas każdego widowiska. Nad areną rozciągało się velarium. Gigantyczny płócienny baldachim obsługiwany przez dwustu doświadczonych marynarzy z floty imperialnej. Chroniło przed słońcem najbardziej uprzywilejowanych widzów i przekształcało amfiteatr w przestrzeń kontrolowaną nawet w obliczu natury. System fontan i rur dostarczał wodę pitną na wszystkie poziomy. Publiczność nie miała się poruszać. Nie miała się rozpraszać. Nie miała opuszczać swojego miejsca. Wszystko było pomyślane tak, aby ją zatrzymać. Nic z tego nie było przypadkowe. Koloseum funkcjonowało jako żywy organizm, doskonale skoordynowany. Wejścia, trybuny, cień, woda – wszystko współdziałało, by stworzyć całkowite doświadczenie. Widz nie przychodził tylko oglądać walki. Przychodził, by stać się częścią zbiorowego rytuału, by poczuć się zintegrowanym z czymś ogromnym i potężnym. Wespazjan nie dożył jego ukończenia. Zmarł tuż przed tym, jak maszyna została ukończona.
Ale jego dziedzictwo było jasne. Pozostawił Rzymowi instrument zdolny do pochłaniania strachu, frustracji i przemocy straumatyzowanego społeczeństwa. Miejsce, gdzie chaos mógł zostać przekierowany i przekształcony w widowisko. Koloseum było gotowe. Pozostawało go tylko uruchomić. I to jego syn Tytus, inaugurując igrzyska, pokazałby światu, do czego naprawdę zdolna była ta maszyna, zaprojektowana do rozrywki i do dominacji. W roku osiemdziesiątym po Chrystusie maszyna zostaje uruchomiona. Tytus, teraz cesarz, inauguruje Koloseum w jedyny sposób, w jaki Rzym rozumie władzę, rozpętując piekło. Igrzyska nie trwają tygodnia, nie trwają miesiąca, trwają sto kolejnych dni. Sto dni nieprzerwanej przemocy sponsorowanej przez państwo to nie jest sport, to nie jest tradycja. Jest to wyliczona demonstracja absolutnej władzy, mająca na celu wymazanie z pamięci zbiorowej traumy wojny domowej. Tytus musi przyćmić ojca i musi to zrobić szybko. Rzym musi go uwielbiać i wie dokładnie, jak kupić tę lojalność. Zaczyna od venationes polowań, ale tu nie ma polowania. Jest eksterminacja. Imperium demonstruje swój zasięg, sprowadzając egzotyczne zwierzęta z krańców znanego świata tylko po to, by umarły na arenie. Nosorożce, hipopotamy, słonie, tygrysy, lwy, krokodyle. Dion Kasjusz mówi o dziewięciu tysiącach zwierząt zmasakrowanych. Dziewięć tysięcy żyć zamienionych w widowisko. Arena zamienia się w czerwone bajoro. Zwierzęta przeciwko zwierzętom. Uzbrojeni mężczyźni przeciwko głodnym bestiom. Ryk osiemdziesięciu tysięcy widzów zagłusza krzyki bólu. Tłum nie obserwuje, uczestniczy. Żywi się krwią, jakby była to zbiorowa uroczystość, ale to dopiero początek. W południe, gdy słońce osiąga swój zenit, przychodzi kolej na egzekucję. Damnatio ad bestias. Jeńcy wojenni, pospolici przestępcy, zbuntowani niewolnicy i pierwsi chrześcijanie są wiązani i rzucani zwierzętom, które nie jadły od dni. Nie ma walki, nie ma honoru. Jest to sprawiedliwość zamieniona w masową rozrywkę. Przesłanie jest jasne i brutalne. Taki jest los wrogów Rzymu. A jednak najbardziej absurdalne i przerażające widowisko dopiero nadejdzie. Tytus rozkazuje zalać arenę. Historycy wciąż debatują, jak to osiągnięto. Przekierowania akweduktów, ukryte systemy rur i śluz przekształcają dno Koloseum w sztuczne jezioro o głębokości kilku metrów. Na arenę wjeżdżają prawdziwe okręty wojenne, obsadzone przez trzy tysiące więźniów zmuszonych do walki na śmierć. Odgrywane są słynne bitwy morskie. To nie jest teatr. Ludzie dźgają się nożami, wpadają do wody i toną na oczach osiemdziesięciu tysięcy Rzymian. Przez sto dni wino i zboże płyną za darmo. Lud, głodny i straumatyzowany, jest znieczulony krwią, chlebem i igrzyskami. Pakt zostaje przypieczętowany. Cesarz oferuje widowisko i obfitość. W zamian otrzymuje absolutne posłuszeństwo. Koloseum staje się sercem rzymskiej polityki. Ale maszyna nie osiągnęła jeszcze ostatecznej formy. Po przedwczesnej śmierci Tytusa kontrola nad Koloseum przechodzi w ręce jego młodszego brata, Domicjana.
W przeciwieństwie do swoich poprzedników, Domicjan nie szuka wielkości ani niekończących się uroczystości. Szuka kontroli, zaskoczenia i terroru. Bitwy morskie wydają mu się powolne, kosztowne i nieprzewidywalne. Dla niego widowisko musi być szybkie, precyzyjne i absolutnie zdominowane przez władzę imperialną. Aby to osiągnąć, jest gotów poświęcić nawet możliwość zalania areny. Jego rozkaz doprowadza do powstania jednego z najbardziej niezwykłych i złowrogich dzieł inżynierii starożytnego świata – budowy hipogeum. To, co dziś widać w centrum Koloseum, to nie jest oryginalna arena, lecz jej piwnica. Dwupoziomowy podziemny labirynt, ukryty bezpośrednio pod stopami wojowników. Prawdziwy silnik amfiteatru. Tam na dole nie ma naturalnego światła. Tylko wąskie tunele, klatki, korytarze i skrzypiące bez ustanku drewniane mechanizmy. Setki niewolników pracują w nieludzkich warunkach, otoczeni strachem, zaschniętą krwią i odchodami dzikich zwierząt. Powietrze jest nie do oddychania. Hałas jest ciągły. Domicjan instaluje osiemdziesiąt pionowych wind, podnośników napędzanych złożonymi systemami bloczków i przeciwwag. Każda łączy podziemne piekło z zalaną słońcem powierzchnią. Podczas gdy gladiator walczy o życie na arenie, niewolnik pociąga za dźwignię w ciemności. Klapa otwiera się nagle i z wnętrzności ziemi wyłania się lew, niedźwiedź lub cała sceneria. Zwierzę pojawia się dokładnie tam, gdzie zadecydował organizator widowiska. Nie ma przypadku, wszystko jest choreografią. Zaskoczenie jest całkowite, terror absolutny. Hipogeum pozwala przekształcić arenę w sekundy. W jednej chwili jest sztuczny las, w następnej pustynia. Ziemia wydaje się żywa, nieprzewidywalna, ale to życie jest starannie skonstruowaną iluzją. Koloseum stało się teatrem strachu doskonale zsynchronizowanym, gdzie każdy krzyk jest zaprogramowany. Z Domicjanem amfiteatr osiąga swoją ostateczną formę. Nie jest już tylko miejscem demonstracji siły. Jest fabryką emocji zaprojektowaną do utrzymywania ludu w stałym stanie zdumienia i uległości. Maszyna jest ukończona, ale każda maszyna potrzebuje paliwa, a w Koloseum to paliwo ma bardzo konkretną nazwę – gladiatorzy. Wbrew romantycznemu obrazowi, który przetrwał przez wieki, większość gladiatorów nie wybrała areny. Byli jeńcami wojennymi, niewolnikami kupionymi na odległych rynkach lub skazanymi przestępcami, mężczyźni wyrwani ze swojej tożsamości i przekształceni w własność państwa lub lanisty. Dla Rzymu nie byli ludźmi, byli inwestycją, towarem, widowiskiem, istnieli również autorati, wolni obywatele, którzy dobrowolnie oferowali się do walki, nie dla honoru, lecz z rozpaczy. Niespłacalne długi, skrajne ubóstwo lub obietnica sławy pchały ich do sprzedawania swojego ciała i życia w zamian za minimalną szansę.
Podpisując kontrakt, zrzekali się swoich praw obywatelskich. Zgadzali się na biczowanie, znakowanie i w razie potrzeby śmierć publiczną. Arena nie rozróżniała między wolnymi a niewolnikami, tylko między zwycięzcami a zwłokami. Trening odbywał się w ludus, zamkniętych i strzeżonych szkołach. Tam gladiatorzy byli poddawani brutalnej dyscyplinie. Jedli dietę bogatą w zboża, aby zyskać masę ciała. Nie szukali estetycznych mięśni, lecz wytrzymałości. Tłuszcz chronił narządy wewnętrzne przed powierzchownymi cięciami, przedłużając walkę, a wraz z nią widowisko. Każdy wojownik był wyspecjalizowany od początku. Murmillo z ciężkim hełmem i dużą tarczą, Retiarius lekki, uzbrojony w sieć i trójząb. Secutor zaprojektowany do polowania na człowieka z siecią. Każdy typ był pomyślany tak, aby tworzyć wizualne i taktyczne kontrasty. Walka nie była improwizowanym chaosem. Była starannie regulowana, sędziowie pilnowali każdego ruchu. Bronie były wyważone, aby zapobiegać szybkim śmierciom. Gladiator martwy zbyt szybko był stratą ekonomiczną. Celem nie było szybkie zabijanie, lecz utrzymanie napięcia, cierpienia i uwagi publiczności przez jak najdłuższy czas. A jednak śmierć była zawsze obecna. Kiedy wojownik upadał ranny i niezdolny do kontynuacji, wszystko się zatrzymywało. Osiemdziesiąt tysięcy ludzi wstrzymywało oddech. Gladiator patrzył w stronę trybun, czekając na werdykt, który nie zależał od niego. Publiczność miała władzę, mogła prosić o łaskę lub żądać egzekucji. Los człowieka decydował się poprzez zbiorowy gest. Paradoksalnie niektórzy gladiatorzy osiągnęli status zbliżony do celebrytów. Graffiti z ich imionami pokrywały mury Pompei. Kobiety nosiły amulety nasączone ich potem, ale ta sława ich nie ratowała. Tylko czyniła ich upadek bardziej spektakularnym. Ponieważ w Koloseum im wyżej ktoś się wzniósł, tym więcej krwi żądał tłum, kiedy upadał. Gladiator był idealnym paliwem, istotą ludzką zredukowaną do symbolu. Ciałem przeznaczonym do pochłaniania przemocy całego społeczeństwa, aby imperium mogło dalej funkcjonować. Kiedy gladiator padał na arenie, widowisko osiągało swój punkt kulminacyjny. Walka zatrzymywała się. Hałas zamieniał się w napięty szmer. Ta chwila zawieszona między życiem a śmiercią była najpotężniejsza z całego rytuału, ponieważ nie decydowała broń ani umiejętności, decydował tłum. Przez wieki mówiono o geście kciuka jako absolutnym symbolu, ale rzeczywistość była bardziej złożona. Nie istniał jeden uniwersalny znak. Publiczność krzyczała, gestykulowała, żądała. Organizatorzy obserwowali. Editor igrzysk, bezpośredni przedstawiciel władzy imperialnej, interpretował okrzyki. Tłum nie tylko wyrażał opinię. Aktywnie uczestniczył w rzymskiej sprawiedliwości przekształconej w teatr. Ten mechanizm Miał głęboką funkcję polityczną. Lud, który nie mógł głosować nad prawami ani wybierać cesarzy, otrzymywał w Koloseum iluzję władzy. Tam przez kilka sekund czuł, że jego głos się liczył, że mógł decydować o losie innego człowieka. To uczucie było uzależniające, a imperium wykorzystało je bez skrupułów. Gladiator, klęcząc, podnosił rękę w geście prośby, nie patrzył na cesarza. Patrzył na trybuny. Wiedział, że jego życie zależało od nastroju zbiorowego. Jeśli walczył odważnie, jeśli bawił, jeśli krwawił wystarczająco, mógł uzyskać łaskę. Jeśli rozczarował, śmierć była natychmiastowa. Koloseum funkcjonowało w ten sposób jako gigantyczny rytuał transferu. Wewnętrzna przemoc społeczeństwa rzymskiego nie była skierowana przeciwko władzy, lecz przeciwko wybranym i kontrolowanym ciałom. Lud się nie buntował. Rozładowywał swoją frustrację, patrząc na śmierć innych i czyniąc to nieświadomie wzmacniał ustalony porządek. Ten system przekształcał amfiteatr w coś więcej niż tylko przestrzeń rekreacyjną, był instrumentem legitymizacji. Cesarz jawił się jako mediator między tłumem a śmiercią. Nie jako odległy tyran, lecz jako ten, który udzielał lub odmawiał miłosierdzia. Rola starannie zbudowana. Ale ta delikatna równowaga mogła zostać zerwana. Kiedy sam cesarz zdecydował się zejść na arenę, ukryty pakt między władzą a widowiskiem zaczął się rozpadać. Rzym był na skraju przekroczenia niebezpiecznej granicy. Kiedy igrzyska znikają, Koloseum nie staje się szanowanym pomnikiem, przekształca się w opuszczone ciało. Bez funkcji, bez ochrony i bez centralnej władzy zdolnej o niego zadbać, amfiteatr wkracza w nowy etap swojej historii, naznaczony powolnym niszczeniem i systematyczną eksploatacją. Rzym nie jest już stolicą niezwyciężonego imperium, jest miastem podatnym na ataki, wstrząsanym przez ciągłe kryzysy, trzęsienia ziemi robią resztę. W czwartym i szóstym wieku kilka trzęsień ziemi poważnie uszkadza strukturę. Część trybun się zawala. Łuki pękają, ale prawdziwy cios nie pochodzi od natury, lecz od samych ludzi. Koloseum przestaje być postrzegane jako symbol i zaczyna być traktowane jako kamieniołom. Ogromny magazyn kamienia gotowego do ponownego wykorzystania. W średniowieczu rzymskie rody szlacheckie zawłaszczają budynek i przekształcają go w fortecę. Wznoszone są mury, zamykane wejścia, instalowane wieże. Amfiteatr nie gromadzi już tłumów, dzieli terytoria. Później, kiedy traci wartość militarną, jego przeznaczenie jest jeszcze bardziej prozaiczne. Trawertyn jest wyrywany blok po bloku, aby budować pałace, kościoły i budynki administracyjne. Żelazo z klamr jest wyciągane, pozostawiając widoczne blizny na kamieniu. Każdy rabunek wymazuje fragment oryginalnej historii.
Koloseum powoli się wykrwawia, nie ludzką krwią, lecz własną materią. To, co przez wieki pochłaniało przemoc imperium, teraz jest ofiarą cichszej, bardziej banalnej przemocy. Nikt nie próbuje go całkowicie zniszczyć, ale nikt nie stara się go uratować. Paradoksalnie, to jego rozmiar go chroni. Za duży, by zniknąć całkowicie, za drogi, by całkowicie zburzyć, Koloseum przetrwało w stanie ruiny. Staje się niewygodnym przypomnieniem przeszłości, obecnym, ale bez jasnego znaczenia, śpiącym gigantem w sercu miasta, które już nie do końca rozumie, czym było. Nie minie wiele wieków, zanim władza odkryje nowe zastosowanie dla pamięci, że Koloseum ponownie zyska centralną rolę. Już nie jako maszyna kontroli ani kamieniołom, lecz jako starannie zreinterpretowany symbol. W dwudziestym wieku Koloseum zostaje uratowane od zapomnienia, ale nie z nostalgii ani z szacunku historycznego. Zostaje uratowane przez władzę. Benito Mussolini rozumie coś, co starożytni cesarze już wiedzieli. Symbole nie umierają, tylko zmieniają właściciela. Dla reżimu faszystowskiego Koloseum nie jest ruiną. Jest doskonałym narzędziem propagandowym, bezpośrednie połączenie z imperialną wielkością, którą faszyzm zamierza wskrzesić. Oczyszczane są okolice, likwidowane całe dzielnice, odbudowywana jest narracja. Koloseum ponownie zajmuje centralne miejsce na scenie, tym razem jako emblemat silnych, wiecznych i dominujących Włoch. Prawdziwa przemoc przeszłości jest łagodzona. Krew znika z opowieści. Pozostaje kamień, mit i wspaniałość. Starannie zredagowana historia. Po upadku faszyzmu Koloseum ponownie się przekształca. Nie służy już dyktatorowi, lecz gospodarce. Turystyka czyni go jednym z najczęściej odwiedzanych zabytków na świecie. Miliony ludzi przechodzą przez jego łuki każdego roku. Robią zdjęcia, spacerują po arenie, podziwiają inżynierię. Ale niewielu zatrzymuje się, by pomyśleć, co naprawdę reprezentowało. Koloseum stało się neutralnym, niemal nieszkodliwym obiektem, idealne tło dla wspomnień i pocztówek. Najbardziej wyrafinowana maszyna kontroli starożytnego świata teraz sprzedaje bilety i pamiątki. Jednak jego struktura pozostaje taka sama. Korytarze, trybuny, hipogeum, wszystko pozostaje. Jedyną rzeczą, która się zmieniła, jest spojrzenie. Ponieważ Koloseum nigdy nie było tylko budynkiem, było desperacką odpowiedzią na imperium na skraju upadku. Próbą okiełznania strachu, gniewu i frustracji poprzez widowisko. Dziś, przemierzając je w ciszy, niewygodne pytanie unosi się w powietrzu. W jakim stopniu naprawdę przekroczyliśmy tę logikę? Czy po prostu nauczyliśmy się nazywać ją inaczej?